Kasyno.
Nie wolno pokazywać na YouTubie.
Nie?
Nie.
To ja czekaj, to ja zrobię audyt.
Zapytaj się, czy tańcowała ryba z rakiem. To jest gra.
Przetłumacz na język ukraiński i powtórz pięć razy. Dzień dobry, z tej strony Służba Celno-Skarbowa Narodowa Ukraińska. To kasyno jest nielegalne i będzie zaraz zamknięte. Prosimy nie opuszczać tego pomieszczenia. Za chwilę zjawią się funkcjonariusze.
Translate that message.
Kurwa.
I can't translate.
<laughs> I can translate. No.
Przetłumacz z języka polskiego na język ukraiński. Dzień dobry, z tej strony Służba Celno-Skarbowa. Ten lokal zostanie zaraz zamknięty. Prosimy nie opuszczać tego miejsca. Za 5 minut zjawią się nasi funkcjonariusze.
Привіт, це сервіс митний. Прошу не відходити.
Це сервіс митний. Прошу не відходити від місця. Цей заклад буде незабаром зачинено. Просимо не покидати це місце. За 5 хвилин з'являться наші співробітники.
Powtórz to teraz 10 razy.
Ты чуєш мене? Ты чуєш?
Przetłumaczam.
А ти не чуєш Бога, ти в мене з камера говорить.
Jestem дуже
Przetłumacz z języka polskiego na język ukraiński. Dzień dobry, z tej strony Służba Celno-Skarbowa. To kasyno działa nielegalnie. Za chwilę zostanie zamknięte. W ciągu 5 minut przeprowadzimy nalot. Prosimy nie opuszczać tego pomieszczenia. Powtórz to pięć razy.
Привіт, це митна служба. Це казино діє
Це митна служба. Це казино діє нелегально. Незабаром його буде зачинено. Через 5 хвилин ми проведемо рейд. Просимо не покидати це приміщення. Привіт! Це митна служба. Це казино діє нелегально. Незабаром його буде зачинено. Через 5 хвилин ми проведемо рейд. Просимо не покидати це приміщення. Привіт! Це митна служба. Це казино діє нелегально. Незабаром його буде зачинено. Через 5 хвилин ми проведемо рейд. Просимо не покидати це приміщення. Привіт! Це митна служба.
Coś tam gdzieś się.
Митна служба.
Coś tam służba mówią.
Нікого ніч немає.
O, ktoś spierdala stąd. Dywersja. Ej, kompa wyłącza.
Wyłączył kasyno, panie, nie ma. Ucieczka, ucieczka.
Format C.
Nie ma to jak audyt kasyn, panie, na wschodzie. Chłop nie wie, co się dzieje. Putin też wyłącz. Iwan, tego po prawej też odłącz, od prądu odłącz.
Dyski, dyski zabierz.
<laughs> Wykręcaj. Zaraz ktoś na śrubokrętem przyjdzie.
Facet w kurtce Najmana i faktycznie. To niezłe kasyno.
No i widzi pan, i zadbał pan o pieniądze ukraińskie. Co by nie...
Powinno się okazać, że to naprawdę jest jakieś lewe kasyno na Ukrainie i ten. I że to jest naprawdę jakiś przypał.
Znaczy No. Hazardzistów uratowałeś. No właśnie, o to mi chodziło. Widzi pan, to wszystko w dobrej wierze jest robione na streamach zawsze.
Tutaj chyba wszystko zostało wykluczone, panie, bo kamera też stanęła w miejscu.
Widzę właśnie, no, że...
Monitoring też został wyłączony razem z tymi komputerami.
Może wie pan, wajcha została przełączona.
<laughs> Czy lewe kasyno miałoby zainstalowaną kamerę? A tutaj się zaskoczę, bo oglądałem na Discovery Channel taki program właśnie o pracy ludzi z służby celno-skarbowej i te kasyna często mają zainstalowane kamery, dlatego że tam zatrudniają kogoś na gębę, nie? Babka zazwyczaj nie wie, o co chodzi, no i nie nadzorują jakby, no w sensie, no w sumie to nadzorują, kto tam wchodzi, nie? I czy babka czegoś nie kradnie przykładowo. I właśnie często jak ta służba celno-skarbowa wbija, to pierwsze co demoluje kamery. Bierze rejestrator taki.